Witam miłośników motoryzacji. Eee, to jest Volkswagen Phaeton. Eee, widać jakim tu silnikiem W dwanaście sześć zero. Jeżeli chcecie sobie kupić Volkswagena Phaetona, to albo ten model, e, ze względu na to, że to jest najmniej awaryjny silnik e, wyprodukowany przez e, Volkswagena, to znaczy W dwanaście sześć zero, albo mm, polecałbym jedynie trzy zero, z tego względu, że jest też e, dużo tańszy w obsłudze niż e, silnik e, V dziesięć pięć zero diesla, ponieważ to jest najgorszy silnik Volkswagena, najbardziej usterkowy pod tym względem, jeżeli będziecie chcieli wyciągnąć wtryski, to musicie rozebrać cały silnik pod, pod tym względem, że hmm, pod tym względem, że wtryski po wyciągnięciu trzeba rozwiercać gniazda i wstawiać nowe tuleje, ponieważ wtryski są montowane na jeden uchwyt, co powoduje przy demontażu są tak ostre krawędzie, jeżeli wsadzicie chociaż z nowymi uszczelniaczami, to tak i tak będzie Wam to wszystko przepuszczało. I oczywiście będzie ponowne rozbieranie silnika i mm, rozbieranie silnika, no i dodatkowe koszty pod tym względem, że y, po wyciągnięciu wtrysków już tylko nadaje się cały do remontu. Także jeżeli chcecie, to W dwanaście, najmniej awaryjny silnik, wiadomo, na samej benzynie zeźre Was raz, <laughs> razem z Waszymi funduszami, ale jeżeli założycie do tego gaz, to coś pięknego, piękna moc, piękny samochód, mega komfortowy. Także pozdrawiam, nie bądź chuj, subskrybuj.